Witam wszystkich serdecznie. Dawno mnie już tutaj nie było. Gdzieś tam praca, inne obowiązki, no i też ten grudzień, gdzie te ryby są troszeczkę chimeryczne i ta pogoda już jest taka troszeczkę niezachęcająca do wędkowania, więc dlatego e, tak rzadko jestem nad wodą. Niemniej jednak dzisiaj wygospodarowałem chwilę czasu. Był Black Friday, trzeba było trochę sprzętu zakupić, że trzeba ten te, temat przetestować. Zaraz Wam pokażę, co nabyłem, co będę tutaj dzisiaj testował. Więc tak, jeżeli chodzi o kołowrotek, no to wyjechał H dwa od Hype Tackle. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Gdzieś tam po tych internetach oglądam. Widzę, że to dosyć płynnie pracuje. Oczywiście plecioneczka też od Hype Tackle, tego ta Forever Color. Jeżeli chodzi o kij, no to Favorite X jeden od dwudziestu do, nie wiem czy to wyostrzy, od dwudziestu do osiemdziesięciu gram. Miałem przez chwilę epizod z castem, no ale jakoś mi w tym, w tym temacie nie idzie. No potrzebowałem jakiegoś sprzętu pod jerki i pod większe przynęty, więc będziemy to tutaj testowali. No dobra, pierwsze koty za płoty, zobaczymy. W ogóle no zegar dosyć taki. No, lotność jest dosyć fajna. A czekam, to sprzęgiełko by trzeba było. A, jest ok. No, ale on fajnie pracuje przy normalnym zwijaniu, widać to? Widać, woda jest klarowna. Świetnie, nawet bez podszarpywania pracuje. Przy normalnym holu. Zaraz zobaczymy. Damy mu troszeczkę opaść. I normalnie go będziemy ciągnęli, nie będziemy twitchowali, bo widzę, że praca jest mega przy zwykłym zwijaniu. Troszkę zimno w łapki, ale on świetnie pracuje. Wystarczy samym kołowrotkiem. No naprawdę, naprawdę ładnie. Praca tego jerka świetna.
Będziemy w pauzie łowili. Ależ woda się wyklarowała. Świetnie, świetnie pracuje. Dobra, jerk z Ali. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Jerk z grzechotką. Taki dosyć szybko tonący, no zobaczymy. Trzeba wypróbować. Parę jerków z Ali też wjechało. Za jakieś nieduże pieniążki. Trzeba zobaczyć, jak to pracuje, jak to się sprawdza. No zobaczymy, zobaczymy. Bardzo ciekawie wyglądają, ładnie wykonane. Sprawdzimy, czy są też łowne. Jeżeli chodzi o pracę, no to no świetnie pracuje. W normalnym, zwykłym zwijaniu, nie? No tak wygląda. Pięknie. Wygar na pół jeziora, można by rzec. Tylko przydałoby się jeszcze jakieś branko do tego. Trochę zmienimy może styl prowadzenia. Ładne zakosy robi. Słuchajcie, kolejny gościu do przetestowania. Ten jest troszeczkę ciemniejszy, woda jest bardzo klarowna, no może to się sprawdzi. Oj, ale ten tutaj pokaż, no. Nie no, też pracuje ładnie.
Nie, no świetnie, dobra. Zobaczymy. Może ten ciemniejszy na tej klarownej wodzie przyniesie jakieś branie. Nie no, praca jest świetna. Słuchajcie, kolejny zakup z Ali. Zobaczymy, jak to pracuje. No świetnie, chociaż ten nie lusterkuje tak bardzo na boki. Ten będzie bardziej chyba do, do twitchowania. Przy normalnym zwijaniu wolno idzie na boki, czyli ten bardziej do twitchowania. No nic, spróbujemy. I chyba głębiej idzie. Zaraz zobaczymy, czy tam jakiś syfilis ciągnę. Splątał się. Nie, jednak nie. Coś tu mi nie pasuje w pracy tego. Zaraz zobaczymy. No tragedii nie ma, ale jeżeli chodzi o pracę tych jerków, to ten ma najgorszą. Jeszcze ten tutaj nie był testowany.
Dobra. Kolejny do przetestowania w takim kolorze dosyć jaskrawym. No nie, ten pracuje nawet bez, przy normalnym ściąganiu, że tak powiem, w zwykłym zwijaniu. No, zobaczymy, czy ten coś tutaj przyniesie. Na tej klarownej wodzie to tak słabo, chyba że mocno, mocno je zdenerwuje i sprowokuje do brania. Stąd widzę, jak pracuje tam. Mega jaskrawy kolor, bardzo widoczny z daleka, przynajmniej przy tej wodzie klarownej. Ale on chyba nawet dosyć wolno tonie, z tego co widzę. Ładnie, ładnie pracuje. Także jeżeli chodzi o pracę tych jerków z Ali, no to jeden ma troszeczkę gorszą, trzeba ją bardziej animować, a te pracują bez zarzutu. No słuchajcie, cóż mogę powiedzieć. Generalnie, tak jak już wcześniej powiedziałem, jerki z Ali robią robotę. Tym ba, a już przede wszystkim ich cena. Praca jednego na cztery, czy tam na pięć sztuk pozostawia troszeczkę do życzenia. Reszta chodzi znakomicie. Jeżeli chodzi o zakup na Black Friday, mówię tutaj o, o kiju, no to robi robotę. Idealnie do tego tematu się nadaje. Kołowrotek na pierwszy rzut oka mega maślana praca. Zobaczymy, jak to dalej będzie funkcjonowało, no bo wiadomo, że po jedna, jedna jaskółka wiosny nie czyni, jak to mówią. Ale pierwsze wrażenie na mnie zrobił ogromne. Plecionka praktycznie bez szumów. Także tylko, tylko chwalić ten temat. No i mam nadzieję, że przyszły sezon, przyszła wiosna uda się przetestować sprzęt na, na, na jakichś rybach, bo jeżeli chodzi o ten sezon, no to raczej ja już sobie powoli odpuszczam i powoli szykuję się do, do, do wyprawy na trocie i do rozpoczęcia nowego sezonu.
Także to by było tyle, jeżeli chodzi o testy nowego sprzętu. Kończę ten, ten, ten dzisiejszy wypad, jeżeli chodzi o testowanie nowego kija. Co do, co do powrotu do domu, mam zamiar jeszcze wjechać w jedno miejsce, zobaczyć na takiej rzeczce na ultralighta. Jeżeli coś się wydarzy, to, to zaraz Wam tutaj pokażę, a jeżeli nie, to do zobaczenia na mojej kolejnej wyprawie. Zachęcam do komentowania, jeżeli macie pytania w sprawie tego sprzętu, który kupiłem, to, to zapraszam do komentowania. Także pozdrawiam i do zobaczenia.